Witajcie, dzisiaj zapraszam Was na film, jak przygotować puree ziemniaczane. Najpierw musicie ugotować ziemniaki, u mnie jeden kilogram. W międzyczasie w robocie przygotowujecie sobie mleko z masłem, około czterdzieści gram masła oraz jedną trzecią szklanki mleka. I podgrzewacie w robocie do momentu rozpuszczenia się masła, ustawiając prędkość jeden oraz temperaturę pięćdziesiąt stopni, około dwie minuty. Gotowe masło z mlekiem przelewacie do szklanki. Następnie, gdy ziemniaki będą ugotowane, to wrzucacie je do robota i dodajecie pół łyżeczki soli oraz trochę pieprzu. Włączacie opcję miksuj na puree i tutaj uwaga, automatycznie jest ustawione na trzydzieści sekund oraz prędkość osiem. To jest zdecydowanie za duża prędkość oraz zbyt długi czas. Przy tej prędkości wychodzi dosłownie budyń z ziemniaków. Zacznijcie sobie najpierw od pięciu sekund, żeby sprawdzić, czy ta konsystencja Wam odpowiada. Do zmiksowanych ziemniaków dodajecie przygotowane mleko i mieszacie łyżką.